E, no to jedziemy z tym koksem dalej. E, tak, i tu mamy upgrade'y naszych dywizji. Tak, aby były coraz lepsze. I zwalczały naszych wrogów, naszej administracji e, w tej części świata. Dobrze. I co mamy dalej? Tak. Um, Pierwsza flota przybrzeżna dotarła do Tunisu. Świetnie. Nareszcie, nareszcie. E, I tak, Tunis. E, dlaczego oni tutaj dotarli? Pytanie podstawowe. E, oni dotarli tutaj po to, aby e, pomóc przetransportować drugą armię pancerną do El Alamein, której celem, przeznaczeniem ostatecznym jest Europa. E, I zlikwidowanie zimnego frontu na Bałkanach, jak dobrze wiemy. E, więc dobrze, jedziemy sobie w asyście, płyniemy sobie w asyście do El Alamein. E, mam nadzieję, że chłopaki utrzymają tempo równe, e, tak aby nie być tutaj zaskoczeni przez marynarkę mm, Imperium Rzymskiego, która już pokazała swoją skuteczność i lepiej ich po prostu ominąć. I mamy tak, pierwsza e, gruba ryba dotarła do Salonik. E, do Salonik dotarła, świetnie. E, celem oczywiście przeładowania. E, czyli nasze siły już się tutaj ładnie, e, że tak powiem, przygotowujemy się do imprezy. E, I tak, a oczywiście nie zapominajmy o grubej rybie, która musi dalej płynąć. A popłynie tutaj, e, ponieważ kolejna armia czeka na przeładunek. I świetnie jedziemy z tym koksem dalej. E, jeśli chodzi o Kretę, e, prawdopodobnie zostanie ona po prostu mm, zniszczona przez samych... E, w sensie administracja burbońska zostanie zniszczona nie przez nas, a przez powstańców kretańskich. Nie damy rady po prostu. Chociaż ciągle są bombardowani. E, tak, no i te, tego się spodziewałem e, w Zatoce Rzymskiej, Gabejskiej, Gabejskiej. E, zostaliśmy zaatakowani przez mm, liczną flotę.
E, wręcz przeważającą flotę Imperium Rzymskiego. E, obawiam się, że nie uda nam się po prostu przepłynąć tą drogą, jest zbyt dobrze e, tutaj broniona. Więc nic z tego na razie nie będzie. E, no, mamy ciężkie życie, przynajmniej nasze transportowce mają niełatwe życie, jeśli chodzi o e, Morze Śródziemne. Ale i tak zobaczymy, jaki będzie wynik tej bitwy. Mam nadzieję, że nie zostaniemy tutaj zniszczeni, bo wystawili tutaj całość swoich sił. Wszystko, co mieli. No i mamy trzynastego sierpień tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. O, świetnie. Ma prezent od Liberii? Świetnie. Liberia w końcu stworzyła swoją pierwszą dywizję i oddała nam ją we władanie. Pierwszy Liberian Corps. Nie ma co im zwracać, bo oni tak na siłę zrobią wszystko, żebyśmy mieli ten oddział, ale sobie zróbmy innego dowódcę. Major nie jest tutaj e, najlepszym, że tak powiem, kandydatem do e, reprezentowania sił liberyjskich. E, nie dlatego, że jest czarny. Nie, nie chodzi o to. Chodzi oczywiście o coś zupełnie innego, ale chyba nie możemy tego zmienić. E, no dobrze, pierwszy Liberian Corps. E, niech sobie będzie w Liberii. Nie będziemy nic z tym robić na razie. A trzecia armia amerykańska dotarła do El Arish. E, do El Arish dotarła, więc tutaj też powinniśmy płynąć do El Arish. E, no i pytanie, czy tu coś jeszcze jest? E, nie, tu nic nie ma. Nie ma sił lądowych w sensie. E, nie licząc jednej dywizji, która broni jego terenu w razie ataku. Ale właśnie, przy, przyjrzyjmy się sytuacji jeszcze tutaj, w Afryce. Zajęli tutaj Bourboni pewną, pewien kawałek, ale spoko odbijemy. E, tak, wrogowie w Socnie. E, wycofujące się oddziały rzymskie ponownie zajęły ten obszar, ale nie ma obaw. Zostaną zlikwidowani.
E, no front jest jaki jest, e, szczególnie ten bałkański. E, jak widać, no mamy tutaj pewne małe kłopoty. E, bo niestety Marines jak na razie dają ciała i idą bardzo powolutku, a jest to teren górzysty. E, powinniśmy uderzyć, wspomóc. E, więc wspomożemy. E, tak. No a sama pojedyncza dywizja będzie wspierać e, atak tejże armii e, pancernej. Ciężko będzie się przebić przez ten front, naprawdę. E, jak na razie nawet e, jesteśmy troszeczkę w fazie wycofania się. A siedem dywizji może nie dać rady jedenastą, chociaż chłopaki nawet się starają. E, tak, no mamy tutaj rzeczywiście kocioł bałkański, to dosłownie. E, no, przebijamy się powolutku, ale się przebijamy. E, tego jednak potrzebujemy no większej ilości, wiadomo tutaj, e, naszych oddziałów. E, wiele jest jeszcze w Afryce, no czekamy na ładunek, wiadomo, nie jest łatwo przebić się przez e, ten kordon. E, Rzymki no, mają dobrą flotę, trzeba przyznać, więc nie jest to łatwe. E, czterdzieści siedem przeciwko dwudziestu dwóm i to jeszcze głównie e, są to oddziały. Musimy chyba ich stąd wycofać, nie ma innego wyjścia. Aby nic nie zostało zniszczone.
E, czyli jednym słowem musimy się stąd po prostu wycofać. A cała armia musi przejść prawdopodobnie e, drogą lądową, bo nic innego nie zrobimy. A przynajmniej do El Alamein. Ewentualnie jeszcze do Bardii i morskich. E, tak, no raczej przewidywałem fakt, że faktycznie przegramy tą bitwę morską. E, no tak musiało być, niestety. E, także na razie ta flota transportowa jest w Tunisie. A trzecia armia pancerna będzie musiała sobie po prostu jechać, piech-, e, je-, jechać sobie przez tą autostradę. E, nic z tym nie zrobimy. Niestety. E, więc szyb, szyb, szybki transport, e, tych oddziałów nie wchodzi w rachubę. E, I tak, El Arish. Dotarła gruba ryba do El Arish celem wzięcia po prostu, e, tej armii amerykańskiej. Trzeciej armii amerykańskiej. E, przynajmniej tutaj droga morska jest czysta. E, gdzie by ich wysłać? Tak, to jest dobre pytanie. E, dobrze, wyślemy ją bezpośrednio, oczywiście na do działań wojennych. Żeby z marszu po prostu brały udział w tej bitwie. E, zbyt długo transportujemy jednostki drogą lądową, e, i to po prostu ma w jakiś sposób skrócić czas oczekiwania. E, no i mamy piętnastego sierpień, tysiąc, wrzesień tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. E, trzydziesta ósma dywizja dotarła do Socny. E, odbiliśmy, zniszczyliśmy dywizję rzymską i możemy wracać z powrotem na wybrzeże libijskie.
E, dobra, niech sobie jadą. E, naj-, najbardziej ciekawa oczywiście jest sytuacja na Bałkanach. I tutaj rzeczywiście robią ofensywę niezłą chłopaki. Chociaż na razie jeszcze jesteśmy w fazie ucieczkowej, więc to nie jest tak, że, e, nie wiem, e, idziemy od razu, zmarszujemy tak jak było w przypadku wcześniejszych akcji. E, jest to wojna pozycyjna, która jeszcze potrwa. Co do tego nie mam wątpliwości w, zupełnie, w ogóle. E, I tak to wygląda. Sytuacja polityczna jest również, no, jak na razie, e, sowa, patowa, <laughs> patowa. E, tak. A są to jednak tereny górzyste. Musimy wziąć to pod uwagę, że, e, tereny górzyste właśnie mają to do siebie, że piechota czy też inne oddziały, e, będą poruszać się z, z mniejszą prędkością kilometra, półtora kilometra na godzinę. I mamy szóstego wrzesień tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. E, pierwsza armia piechoty morskiej w końcu dotarła do Podgoricy. E, i będzie brała udział w operacji obronnej. E, nawet nie, nawet nie. E, możemy atakować bezpośrednio, aby przełamać front. E, czterysta siódma Dywizja Pancerna będzie wspierać te, e, wysiłki, e, w celem właśnie zdobycia terenów chorwackich. E, na razie nie napotykamy na większe oddziały w, w tym terenie, ale zaraz będziemy sami uderze-, e, uderzeni.
E, I pierwsza armia amerykańska dotarła do Gorna Dżumara w Bułgarii e, celem odbicia Sofii. E, no, powiększmy sobie tą mapę, bo faktycznie niewiele już tu widać. A sytuacja tego wymaga. E, Powolutku przełamujemy front. Chociaż jesteśmy uderzeni e, przez sześć dywizji rzymskich. A spokojnie poradzimy sobie z tym. I pierwsza armia pancerna dotarła do Novi Pazar. E, powinniśmy wykorzystać ten fakt i uderzyć. E, trzydziesta ósma dywizja dotarła do Sirte. Świetnie. E, bitwa pod Novi Pazar. E, pierwsza flota podwodna dotarła do El Alamein. I dobrze. E, chłopaki prą do przodu, jak widać.
E, wróg w Obi. E, można się było tego spodziewać. E, wiadomo, że te oddziały rzymskie w sile trzydziestu dwóch dywizji będą e, atakowały, e, będą do Sofii po prostu ściągały posiłki, e, tak abyśmy mogli po prostu utrudnić nam ten mm, marsz, zajęcie, ale to też spowoduje, że po prostu odetniemy e, ich od, e, od głównych sił. E, tak, tymczasem wymyśliliśmy nową, nowy rodzaj Marines. Unowocześniliśmy, upgrade'owaliśmy, czy jakkolwiek to nazwać. E, a skoro tak, e, na razie zostawmy to na tym poziomie, e, ponieważ chciałbym tutaj e, Secret Weapon, Weapon, czyli Basic Weather, e, Basic Electronic Support Weather Forecast. E, chyba tak to się wymawia. E, czyli coś, coś, co zwiększa nasze morale, nasze możliwości. Głównie z powodów tego, że będziemy znać prawdopodobnie pogodę. I wybierzemy do tego coś, co się najlepiej nadaje, a co się nadaje. E, tutaj kompania Raytona. I rozpoczynamy projekt. Projekt tyś-, e, historycznie tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok, e, czyli jesteśmy ciut do przodu, super. E, dobrze, a jak nasza produkcja? Produkcja oczywiście będzie wymagała tutaj kolejnych upgrade'ów w sile czterystu trzech milionów, ale spoko, na razie jest dobrze. I trzydziesta szósta dywizja dotarła do Novi Pazar. Świetnie. E, będziemy oczywiście wspierać atakujących, aby wyprzeć ich z terenu Niszu. No oczywiście będzie problem, ponieważ tam mają trzydzieści dywizje. E, więc czekamy na posiłki. E, mamy osiemnasty wrzesień tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku.
A pierwsza armia piechoty morskiej dotarła do Dubrownika. Nareszcie. E, możemy wypierać e, te jednostki rzymskie dywizje dalej na północny zachód. E, czterysta siódma dywizja oczywiście będzie supportować ten atak. A generał, panie generale, chyba pana awansuje na marszałka. E, oczywiście każdy taki awans powoduje lekki spadek e, wartości bojowej oddziałów, ale jest to do przejścia. I dziewiętnastego wrzesień tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku e, gruba ryba wpłynęła do Podgoricy. Z nowymi posiłkami oczywiście. E, tak, dajemy ich do Novi Pazar, aby po prostu mogli też supportować uderzenie na Niż. A właśnie, e, tak co nie zapomnimy. E, ponieważ trzecia armia pancerna czeka na przeładunek. E, tymczasem niezadowolenie społeczne związane z wyzwoleniem Bułgarii e, z trzech i pół procent spadło nam praktycznie do zera. E, dzięki oczywiście polityce społecznej, którą prowadzi nasza administracja.
A coraz więcej dywizji dostaje się na Bałkany i faktycznie udaje się e, przełamać ten front. E, czterdziesta trzecia dywizja naprawdę prowadzi ciężkie boje tutaj. E, będzie walczyć do końca, dopóki te oddziały, e, które atakują ten teren bułgarski, po prostu się nie wycofią. Nie mamy jak na razie dla nich alternatywy. A mają rozkaz nie opuszczać terenów. E, trzecia Armia Pancerna dotarła do El Alamein. Świetnie. E, czekamy już tylko na e, grubą rybę, która zawiezie nas prosto na kocioł bałkański. E, no świetnie, na tym skończymy sobie odsłonę. Jeśli wam się spodobało, oczywiście zostawcie lajki i komentarze. E, dziękuję wam za oglądanie i do następnej odsłony, już szesnastej Arsenału Demokracji. Trzymajcie się zatem, ludzie, bye bye.